Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dzisiejszą Ewangelię poprzedza Psalm sto dziewiętnasty. Warto go przeczytać w pełnej wersji, bo jest nasycony opowieściami o korzyściach, które płyną z przestrzegania przykazań. Psalmista wypowiada między innymi takie zdanie: Biegnę drogą Twoich przykazań, bo czynisz moje serce szerokim. Bóg daje nam przykazania nie po to, by ograniczać nasze pole działania, ale po to, by poszerzać nasze serca i czynić nasze życie pełnym, by nas nasycić światłem słowa i uczynić ludźmi autentycznymi. Przykazania są częścią naszej tożsamości i tym, co sprawia, że stajemy się światłem dla innych i solą, która nie traci smaku. Przykazania sprawiają, że stajemy się harmonijni.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.